Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku poświęconym pasji do książek. W dzisiejszym odcinku chciałabym przedstawić Państwu moją ulubioną autorkę Lucindę Riley z powieścią Dziewczyna z Wrzosowisk. Oczywiście polecam i dlatego, że jest to bardzo wzruszająca, bardzo poruszająca powieść życiowa i jak każda powieść Lucindy Riley, no oczywiście jest o miłości, niekoniecznie mężczyzny do kobiety, ale jednak o miłości. I po prostu tutaj w tej powieści oczywiście nie zawiodłam się na tej autorce, ponieważ naprawdę ukazuje piękne historie, wzruszające, takie przejmujące, chwytające za serce. I tutaj też małe takie sprostowanie, ponieważ doczytałam tutaj i oglądałam filmik na internecie, który nagrał syn właśnie Lucindy Riley, tłumacząc, że ta powieść powstała w latach 90. I została wydana, ale nie była tak poczytna. Oczywiście była wydana pod pseudonimem i nie przyniosła takiej sławy. Dopiero później, kiedy Lucinda Riley zdecydowała się właśnie publikować powieści pod swoim prawdziwym nazwiskiem, no jakoś osiągnęły one sławę. I tutaj oczywiście mówię, polecam. Oczywiście Państwo mnie znają, wiedzą, co teraz chcę powiedzieć. Jest po prostu ta powieść przepiękna, jest wzruszająca, chwytająca za serce, jest taka rodzinna, życiowa i mogę z ręką na sercu powiedzieć, że zajmuje część mojego serduszka, a jeśli Państwo zdecydują się przeczytać tę powieść, no to będą wiedzieli Państwo dlaczego. I tutaj podczas lektury tej powieści nasunęła mi się taka inna powieść, gdzie później powstał film, adaptacja filmowa pod tytułem Wybór Zofii z Meryl Streep i Kevinem Kline'em w rolach głównych. Jeśli Państwo oglądali ten film, to doskonale wiedzą, o czym ja mówię. A jeśli nie, to polecam.
ponieważ też jest wzruszający, jest taki życiowy, też jest ukazana historia właśnie pewnej kobiety, a konkretnie młodej Polki, która jest asystentką swojego ojca, a jej ojciec pracuje na Uniwersytecie Jagiellońskim. I kiedy wybucha II wojna światowa, no to jest taki rozkaz, żeby polską inteligencję umieścić w obozach koncentracyjnych w wiadomym celu. I dlatego, że właśnie ojciec tej głównej bohaterki pracował na uniwersytecie, prawdopodobnie był profesorem, ja już dokładnie nie pamiętam, bo książkę czytałam bardzo dawno temu i film oglądałam też bardzo dawno temu. I właśnie przez to, że ojciec był takim intelektualistą, no to trafili do obozu. Oczywiście mąż tej młodej kobiety też pracował właśnie razem z jej ojcem na uniwersytecie. No i to było przyczyną, że właśnie trafili do obozu koncentracyjnego. Ta młoda kobieta miała dwoje dzieci i tutaj podczas czytania tej powieści nasunęła mi się taka scena, gdzie wysiada ta Zofia właśnie z tą dwójką dzieci, bo oczywiście z mężem i z ojcem została już wcześniej rozdzielona. Wysiada z pociągu i kierują się właśnie w stronę obozu i podchodzi do niej SS-man. No i tak patrzy na nią. Ona takie ma aryjskie rysy, biegle mówi po niemiecku i tak patrzy na nią, no i tak niby dobrodusznie mówi do niej, żeby wybrała pomiędzy dziećmi. Czy chce mieć przy sobie chłopczyka, czy dziewczynkę. No scena po prostu dla mnie bardzo taka i wzruszająca, i niedorzeczna, tak prawdę mówiąc. Bo jeśli kobieta jest matką, to niezależnie od tego, ile ma dzieci, ile dzieci urodzi, każde kocha jednakowo, a przynajmniej tak powinno być. Wiadomo, są wyjątki, ale tak powinno być. No i tutaj ta młoda Zofia, no ona oczywiście mówi, że ona nie może dokonać takiego wyboru, ponieważ no, ma dwoje dzieci i zarówno chłopczyka, jak i dziewczynkę bardzo kocha, synka i córeczkę.
Ale on tak na nią patrzy, no i jest taka scena dość długa na tym, tutaj właśnie przy tym pociągu, czy to już nawet w kierunku właśnie tego obozu. I po prostu ona już sama chyba dochodzi do takiego wniosku, że no, z mundurowym się nie dyskutuje i postanawia, że no, żeby jednak chłopca uratować, tak? Ale oczywiście obietnica obietnicą, ale jak już później udało jej się wydostać z tego obozu, to ona po wielu latach się dowiedziała, że praktycznie ani córka, ani syn tego obozu nie przeżyli. A ona przeżyła go cudem, została cudem uratowana właśnie dzięki swojej urodzie i swojej znajomości języka niemieckiego, gdzie ta znajomość była na poziomie perfekt. Biegle po prostu mówiła po niemiecku. No i kiedy pojechała do Ameryki, już po wojnie, no to zapoznała się z takim mężczyzną, który no, na pierwszy rzut oka był dla niej bardzo dobry. Ale jak się okazało, był to człowiek chory, chorował na schizofrenię i po prostu, jak to się u nas w Polsce mówi, śniadanie zjedz, ale obiadu nie czekaj. No i tak to wyglądało w codziennym życiu. Że po prostu ten mężczyzna był niezrównoważony psychicznie i w jednej chwili oznajmiał, że bardzo ją kocha i w ogóle życia poza nią nie widzi, a w następnej sekundzie, bo to były dosłownie sekundy, jakby mu coś strzeliło do głowy i zaczął ją tam na przykład, no nie wiem, wyzywać od najgorszych i tak dalej, i tak dalej. No i ta Zofia, nie wiem, czy ona kochała tego mężczyznę, czy się bała po prostu później odejść już od niego. Później zamieszkał z nimi taki, oni wynajmowali jakiś dom i zamieszkał z nimi jeszcze jeden taki młody też człowiek, który był ich przyjacielem i właściwie chyba cały film właśnie to on opowiada, jak poznał właśnie Zofię, jak poznał tego młodego mężczyznę i to z jego perspektywy chyba jest nawet opowiadanie. No i ten młody chłopak namawia tę Zofię, żeby właśnie odeszła od tego mężczyzny, no bo co to za życie jest, a ona, nie tłumacząc się nikomu, po prostu mówi, że ona nie może od niego odejść.
No i tak do końca to właściwie nie wiadomo, czy ona nie może odejść, bo go kocha, czy ona nie może odejść dlatego, że chce być wobec niego lojalna. Nie wiadomo. No, film się kończy, już kurczę, nie pamiętam, jak on się kończył, ale chyba było tak, że oni się pogodzili i ona jednak została z tym mężczyzną. Już naprawdę nie pamiętam, bo to było wiele lat temu. Ale właśnie miałam takie refleksje dotyczące tego filmu i dotyczące tej powieści pod tytułem Wybór Zofii. I tutaj w tej powieści, nie zdradzając treści, mogę tak tylko wspomnieć, że są podobne tematy. Są podobne tematy, ale tutaj jest bardzo pięknie ukazana miłość taka braterska, siostrzana, czyli starszego brata do młodszej siostry, młodszej siostry do starszego brata, gdzie oni praktycznie nie utrzymywali kontaktu ze sobą ponad 20 lat. I właśnie powieść jest o tym, dlaczego oni nie utrzymywali tego kontaktu, dlaczego oni nie utrzymywali tego kontaktu przez tyle lat. Co tam się stało, co się zadziało, że doszło do takiego rozłamu praktycznie, że oni ze sobą nie rozmawiali. Ale oczywiście pisarka tutaj jeszcze umieściła jedną główną bohaterkę, która z tymi postaciami jest powiązana. Bo jeśli Państwo sięgnęli po powieści Lucindy Riley, to doskonale wiedzą, że jest kilku bohaterów i oni są ze sobą w pewien sposób powiązani. Są przedstawione jakieś wydarzenia, które wskazują na to, że jednak gdzieś tam wspólnie, nie wiem, czy się spotkali, czy się przyjaźnili i to wszystko jest takie po prostu powiązane ze sobą. No i oczywiście ta powieść też jest utrzymana w takim klimacie i oczywiście ja polecam, naprawdę polecam. Oczywiście no nie będę się chwalić, ale przeczytałam ją jednym tchem. Naprawdę przeczytałam jednym tchem, wzruszyłam się do łez, wykonałam tę czynność, ponieważ ja jestem po prostu osobą wrażliwą, empatyczną, a jeśli jeszcze gdzieś mi tam zaświta w głowie jakieś nawiązanie właśnie do filmu, do książki, gdzie ja mam przed oczami te sceny, no to wzruszam się podwójnie. Także z tymi refleksjami zostawiam Państwa.
Oczywiście zachęcając do przeczytania tej pięknej, wzruszającej powieści. I oczywiście na koniec chciałabym Państwu bardzo serdecznie podziękować właśnie za lajki na moim kanale, za subskrypcje, za komentarze, za wiadomości prywatne, za rozmowy prywatne. To wszystko, tak, że tak powiem, ja sobie tutaj rozważam i jak Państwo widzą, ten mój kanał się troszeczkę już rozwinął dzięki Państwu wskazówkom, dzięki Państwa radom. No i jeszcze naprawdę bardzo serdecznie chciałabym podziękować i zachęcam do przeczytania. Obiecałam, że przedstawię właśnie na swoim profilu na Facebooku, napisałam post, że przedstawię nowości, między innymi tę powieść i jeszcze jedną. I oczywiście słowa dotrzymałam, dlatego powstał ten kolejny filmik. Mam nadzieję, że naprawdę zachęcę Państwa do przeczytania tej powieści. I oczywiście tradycyjnie nie wiem jeszcze z jaką autorką, z jakim autorem, z jaką powieścią, ale na pewno coś dla Państwa przygotuję. Także do następnego razu.